No i ulubione drzewa posła Niesiołowskiego, byłego posła Niesiołowskiego, czyli mirabelki. Spóźniłem się jakieś dwa tygodnie, żeby tutaj przyjść, zrobić zdjęcia. Nigdy nie było czasu. Takie białe, kwitnące mirabelki w tej chwili można zobaczyć tylko i wyłącznie no, na północy, wiosna, idąc na północ, te strefy się przesuwają, więc jeśli ktoś chce sfotografować mirabelki, może pojechać na północ. Jesteśmy oczywiście w sadku. Te mirabelki są ciekawe nie tylko wiosną, ale tutaj jesienią masa tych owoców jednak spada. Ludzie z nich nie korzystają, natomiast korzystają później ptaki. Przed chwilą, zanim włączyłem komórkę, przeleciał grubodziób, który ma idealne narzędzie do zgniatania skorup, a języczkiem pozbywa się tej osłonki pergaminkowej na tym. Kiedyś się przyglądałem właśnie żerowaniu grubodziobów na pestkach mirabelek. Fajnie to wygląda. Nie miałem wtedy aparatu. Pewnie bym to uchwycił. Nie tylko mirabelki przestały kwitnąć, inne śliwy też już przestały u nas kwitnąć, czyli tu jest pas Polski Środkowej. W pasie Polski Środkowej. Trawa przeskoczyła. No a tam dalej jest sadek i za chwilę zanurzę się w sadek, bo tutaj w tej chwili kwitną, powinny już zacząć kwitnąć. A jeśli nie, to za kilka dni czereśnie, ale ostatnio jest troszkę cieplej niż zwykle, więc podejrzewam, że teraz będą kwitły czereśnie. Jeszcze tego nie wiem, nie było mnie cztery dni w Radomiu. Cztery dni temu jeszcze nie kwitły, miały roz-, pączki rozwinięte, natomiast teraz powinny już zacząć kwitnąć. No i może uda mi się coś sfotografować w tym kwieciu. No bo też tutaj mamy kolonię kwiczołów, mamy szpaki, e, mamy pokrzewki. Pokrzewka czarnołbista zawsze jest. No i tam ten zawadzący ptaszek, to przelatujący, to jest oczywiście bogatka. No to ja za chwilę ruszę, zobaczę, co tam jest. No i korzystając z tego, że jeszcze nie ma krwiopijców, ale już widziałem pokolenie, które przygotowuje się. O, tam mamy szpaczka. Ten też tokuje, gdzieś tutaj musi być jakąś niszę, bo szpaki w odróżnieniu od kosów, z którymi są mylone bardzo często, są dziuplakami. Natomiast kosy wiją gniazdka wolne, chociaż czasami im się zdarzy w jakimś załomie albo w jakiejś niszy również to zrobić. Szczególnie w warunkach miejskich.